Nigdy nie sądziłam, że pewien zwyczajny dzień w naszym domu może zmienić wszystko, co dotąd uważałam za normalne. Mieszkaliśmy razem od kilku lat. Mój ojczym miał swoje 5 minut samotności w świecie dorosłych spraw, które ja dotąd obserwowałam tylko z boku. Był człowiekiem z zasadami, odpowiedzialnym i poważnym, a jego codzienność wydawała się spokojna, nawet przewidywalna. Nigdy nie spodziewałam się, że to, co ukrywał w swoim własnym świecie, stanie się dla mnie takim ciężarem widoku. Tamtego popołudnia wszystko zaczęło się niewinnie. Siedziałam w salonie przy książce, a on wszedł do swojego gabinetu. Zamknęłam drzwi na klucz, choć zwykle nie zwracał na to uwagi. Coś mnie jednak pchnęło, by spojrzeć przez szparę drzwi. Moje serce zaczęło bić szybciej, zanim jeszcze zobaczyłam cokolwiek. W jednej chwili zrozumiałam, że znalazłam się w miejscu, w którym nie powinnam była być. Nie chciałam, aby moje oczy przyzwyczaiły się do tego widoku. Nie umiem dokładnie opisać, co zobaczyłam, bo to było coś, czego młoda osoba nie powinna doświadczać ani rozumieć. Nie chodziło o żadną przemoc ani jawne zło, ale o coś tak intymnego i prywatnego, że sama świadomość, iż to istnieje, była wstrząsająca. Serce ścisnęło mnie w gardle, a umysł zaczynał się buntować. Miałam ochotę uciec, odwrócić wzrok, udawać, że niczego nie widziałam, ale coś w tym, że przypadkiem wkroczyłam w jego świat, sprawiło, że poczułam dziwną mieszankę ciekawości i strachu. Przez kolejne minuty siedziałam nieruchomo, próbując zebrać myśli. Czułam się winna, że w ogóle patrzyłam. Czułam też wstyd za samego siebie, że moje oczy nie mogły uciec od tego obrazu. Mimo że wiedziałam, że to jest jego prywatna przestrzeń, nie mogłam wyprzeć z siebie tego widoku. Każda sekunda wydawała się ciągnąć w nieskończoność. Po tym, jak wyszedł z gabinetu, świat zewnętrzny znów nabrał normalnych kształtów, ale w mojej głowie wszystko było już inne. Każdy dźwięk w domu wydawał się pełen znaczeń, których wcześniej nie dostrzegałam. Nawet zwykły odgłos kroków na korytarzu wywoływał dziwne napięcie, jakby każde z nich mogło odkryć kolejny sekret. Zaczął się czas obserwacji. Nie fizycznej, lecz mentalnej. Obserwowałam jego zachowania, każdy gest, każdy sposób, w jaki poruszał się po domu, i szukałam znaków, które mogłyby wyjaśnić, dlaczego ten obraz mnie tak poruszył. Nie potrafiłam też wyprzeć się myśli, że to wydarzenie zmieniło naszą relację. Dotychczas był tylko moim ojczymem w praktycznym sensie osobą dorosłą, która dbała o dom i dawała poczucie bezpieczeństwa. Teraz jednak zobaczyłam go w nowym świetle. Nie w sensie negatywnym, raczej w tym, że każda dorosła osoba, nawet najbliższa, ma swoje tajemnice, a czasem są one tak złożone i nieprzewidywalne, że młody człowiek nie jest w stanie ich objęci. Minęły dni, a ja wciąż wracałam myślami do tego momentu.
Każde spotkanie z nim w domu niosło ze sobą subtelne napięcie. Byłam świadoma jego obecności w sposób, który wcześniej był mi obcy. Nie mogłam już patrzeć na niego tak samo jak kiedyś. Czułam, że w mojej głowie narasta potrzeba zrozumienia, ale też granica, której nie mogłam przekroczyć. To było jak tajemnica, którą przypadkowo odkryłam, a której nie dało się już zapomnieć. Nie chciałam, aby ktokolwiek się o tym dowiedział. Wiedziałam, że jeśli powiem o tym, wprowadziłoby to chaos w naszym domu. To była moja tajemnica i moja odpowiedzialność. Jednak jednocześnie ciekawość rosła. Zastanawiałam się, czy on zdaje sobie sprawę, że mogłam go zobaczyć w tej sytuacji. Czy pamiętał, że drzwi nie były całkiem szczelnie zamknięte? Czy to był przypadek, czy może subtelny test granic? W miarę jak dni mijały, odkryłam w sobie nowe pokłady obserwacyjności i ostrożności. Każdy szczegół w jego codzienności stał się dla mnie istotny, jak przesuwa rzeczy na stole, jak reaguje na różne sytuacje, jakie ma zwyczaje, które wcześniej były niezauważalne. To, co się wydarzyło, stało się dla mnie pewnego rodzaju laboratorium ludzkiej prywatności, w którym sama byłam przypadkowym uczestnikiem. Nie mogłam jednak zatrzymać tego uczucia w sobie na zawsze. Coraz częściej zadawałam sobie pytania o granice intymności, o to, co powinniśmy wiedzieć o innych, a czego lepiej nie poznawać. A jednocześnie w moim wnętrzu narastała dziwna, trudna do opisania emocja mieszanka zrozumienia, poczucia winy i pewnej fascynacji tym, że dorosły człowiek ma tak złożone i nieprzewidywalne życie. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to wydarzenie będzie początkiem serii obserwacji, które doprowadzą mnie do momentu, w którym już nic w naszym domu nie będzie takie samo. Tajemnica, którą przypadkowo odkryłam, powoli wplatała się w codzienność, w każdą rozmowę, w każdy poranek i wieczór. Stawało się jasne, że nasza relacja z ojczymem nigdy nie będzie już taka jak wcześniej, a ja sama będę musiała odnaleźć swoje miejsce w tym nowym świecie, w którym granice prywatności i ciekawości stały się jednocześnie niebezpieczne i fascynujące. Zrozumiałam, że od tej chwili moje życie w domu podzieli się na dwa światy. Świat, który znałam, i świat tajemnic, który nieoczekiwanie stał się częścią mojej codzienności. I choć próbowałam zachować dystans, coś w środku mnie wiedziało, że ta historia nie skończy się na jednym, przypadkowym spojrzeniu. Minęły tygodnie od tamtego dnia, a ja wciąż czułam echo tamtej chwili w każdej minucie mojego życia. Każdy poranek zaczynał się inaczej, choć wszystko w domu pozostawało takie samo. Czułam się jak ktoś, kto nosi w sobie tajemnicę, której nie powinien mieć. Tajemnicę, która zmieniła sposób, w jaki patrzyłam na ojczyma. Zaczęłam uważniej obserwować jego codzienne czynności. Nie chodziło już tylko o to, co przypadkowo zobaczyłam, teraz każde jego zachowanie było dla mnie potencjalnym sygnałem, wskazówką, czym naprawdę żyje, gdy wydaje się, że go nie ma. Zauważyłam drobne nawyki, które wcześniej umykały mojej uwadze.
Sposób, w jaki zamykał drzwi w gabinecie, jak czasem przerywał czynności, by spojrzeć na zegar, czy sposób, w jaki znikąd potrafił wydobyć coś z szuflady, pozostawał dla mnie zagadką. Nie mogłam się powstrzymać od analizowania każdego szczegółu, a jednocześnie wiedziałam, że to niebezpieczne. Wiedziałam, że to, co przypadkowo odkryłam, jest jego prywatnością, której powinnam nie naruszać. Ale ciekawość rosła w siłę, a moje myśli były niczym labirynt, w którym każdy zakręt prowadził do kolejnej, nieoczekiwanej emocji. Pewnego dnia, gdy on wyszedł z domu, poczułam impuls, którego wcześniej nie doświadczyłam. Weszłam do gabinetu i przyjrzałam się rzeczom, które zostawił po sobie. Nie szukałam jawnych dowodów, nie chciałam naruszać granicy, ale coś w tym, że jego świat stawał się dostępny dla mnie choćby w minimalnym stopniu, było jednocześnie fascynujące i przerażające. Każdy przedmiot, każdy drobny detal zdawał się opowiadać historię o jego prywatnym życiu, którego nigdy wcześniej nie znałam. Z czasem odkryłam, że moje własne reakcje zaczęły mnie zadziwiać. Z jednej strony czułam poczucie winy, że pozwalam sobie na wnikanie w coś, co nie jest dla mnie przeznaczone. Z drugiej strony pojawiała się ciekawość, której nie potrafiłam tłumić. To było jak zaglądanie przez klucz do świata, którego granice dotąd były dla mnie święte. Jednak najbardziej niepokojące były moje emocje w stosunku do samego ojczyma. Nie mogłam już patrzeć na niego tak samo jak dawniej. Każdy jego gest, każdy sposób, w jaki się poruszał, budził we mnie mieszankę napięcia, ciekawości i nieokreślonego przyciągania. Było to uczucie, które nie miało nazwy, ale które stawało się coraz silniejsze z każdym dniem. Nie mogłam przyznać tego sama przed sobą, ani tym bardziej przed nim. Czasami czułam, że cały dom żyje własnym rytmem, który nagle zaczął być zsynchronizowany z moimi myślami. Słyszałam każdy krok, każdy szelest papierów, każdy cichy oddech w korytarzu. Stałam się mistrzynią obserwacji, ale także mistrzynią ukrywania własnych emocji. Każdego dnia balansowałam na granicy normalności i tajemnicy, której nie mogłam nikomu wyznać. Nie mogłam przestać myśleć o tym, co zobaczyłam i co odkryłam. Próbowałam odsunąć te myśli, ale wracały same, w najmniej oczekiwanych momentach podczas sprzątania, gotowania, a nawet w nocy, gdy cisza domu zdawała się pulsować własnym rytmem. W tych chwilach czułam się jak świadek tajemnic, które dorosły człowiek potrafi ukryć, a młoda osoba powinna pozostawić w nieświadomości. Z czasem zauważyłam, że jego zachowanie wobec mnie również zaczęło się subtelnie zmieniać. Nie były to oczywiste gesty ani słowa, ale drobne sygnały, które w moim stanie podwyższonej uwagi stawały się wyraźne.
Sposób, w jaki patrzył, gdy wchodziłam do pokoju, sposób, w jaki odnosił się do codziennych spraw, sprawiał, że czułam, że między nami narasta coś, czego wcześniej nie było. Nie potrafiłam tego nazwać, ale wiedziałam, że nasze relacje weszły na nowy poziom subtelnej, nieokreślonej bliskości. Każdy kolejny dzień był próbą zrozumienia siebie i jego. Próbowałam ocenić granice, których nie powinnam przekraczać, a jednocześnie pragnęłam dowiedzieć się więcej o tajemnicach, które tak bardzo przyciągały moją uwagę. Czułam, że nasze codzienne spotkania, nawet te najzwyklejsze, nabierają ukrytego znaczenia. Każdy wspólny posiłek, każdy poranek i wieczór były jak test, w którym sprawdzane były nasze reakcje, nawet jeśli nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Pewnego wieczoru, gdy dom pogrążył się w ciszy, zrozumiałam, że to, co zaczęło się jako przypadkowe odkrycie, teraz stało się częścią mojego życia. Tajemnica ojczyma stała się moją własną, a ja nie mogłam już wrócić do niewinnej perspektywy sprzed tamtego dnia. Każdy moment spędzony razem był naznaczony cieniem tego, co przypadkowo zobaczyłam, i świadomością, że życie dorosłego człowieka jest pełne zakamarków, których młody umysł nigdy nie powinien poznawać. Czułam jednocześnie strach i fascynację. Wiedziałam, że kolejne dni przyniosą nowe odkrycia, nowe napięcia, nowe emocje, których nie mogłam przewidzieć. Świadomość, że mój świat nigdy już nie będzie taki jak dawniej, była równocześnie przerażająca i ekscytująca. I w tym momencie zrozumiałam, że historia, która zaczęła się niewinnie, przypadkowym spojrzeniem, dopiero się rozkręca. Granice prywatności, ciekawości i emocji zaczęły się zacierać, a ja stałam się częścią świata, którego nigdy wcześniej nie znałam. Świata, w którym każdy krok, każdy gest i każde spojrzenie miały znaczenie, a ja byłam zmuszona nauczyć się poruszać w tej nowej rzeczywistości. Nie mogłam przewidzieć, dokąd mnie to wszystko zaprowadzi. Wiedziałam tylko, że od tej chwili nic w naszym domu nie będzie już takie samo, a ja sama muszę odnaleźć swoją rolę w tej skomplikowanej sieci tajemnic i emocji, która nagle wypełniła mój świat. W końcu nadszedł dzień, gdy poczułam, że napięcie osiągnęło swój punkt kulminacyjny. Dom wydawał się tak samo zwyczajny jak zawsze, ale w mojej głowie wszystko pulsowało wspomnieniami tamtej chwili. Wiedziałam, że nic już nie będzie takie samo, ani nasze codzienne życie, ani moje spojrzenie na niego, ani moje własne emocje. Zrozumiałam, że nie mogę cofnąć tego, co zobaczyłam, ani udawać, że nic się nie stało. Ta przypadkowa chwila odkrycia była jednocześnie ciężarem i lekcją. Nauczyła mnie, że każdy człowiek nosi w sobie sekrety, a granice prywatności są kruchym i nieoczywistym terytorium, którego nie powinniśmy naruszać, nawet przypadkowo. Jednocześnie poczułam dziwną ulgę. Choć moje myśli wciąż krążyły wokół tamtego obrazu, zrozumiałam, że mogę żyć dalej, zachowując swoje obserwacje dla siebie, ucząc się rozumieć dorosły świat, którego wcześniej nie znałam. Tajemnica ojczyma stała się częścią codzienności, cieniem, który nie znikał, ale nie przeszkadzał w zwykłym życiu. W końcu przestałam patrzeć na niego z perspektywy przypadku.
Zaczęłam dostrzegać w nim człowieka z jego własnym życiem, z jego zwyczajami i tajemnicami, których młoda osoba nie powinna znać. I choć pewne uczucia wciąż były dla mnie zagadką, poczułam, że mogę znaleźć spokój w tej nowej równowadze między ciekawością a respektowaniem granic, między młodością a świadomością dorosłego świata.